Bo w przeciwieństwie do Emila Staszek sprząta. Cześć, witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z ulubieńcami ostatniego miesiąca. Zazwyczaj nagrywałam ulubieńców raz na parę miesięcy, 2-3 miesiące, natomiast stwierdziłam, że będę częściej nagrywała, żeby pokazać Wam mniejszą ilość kosmetyków zwanych ulubieńcami. Byłoby ich jeszcze więcej, gdybym tutaj wrzuciła nowości. Natomiast nowości pokażę Wam w haulu kosmetycznym, bo jest ich sporo i to też są naprawdę perełki, więc chciałabym im osobno poświęcić czas. Także to będzie osobny film, kolejny po tym za 2-3 dni. Postaram się jak najszybciej go nagrać i zmontować. Więc zachęcam do subskrypcji z tego miejsca, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby być na bieżąco ze wszystkimi treściami. Też będzie mi bardzo miło, jak zostawicie kciuka do góry i już zaczynamy. I zaczniemy od ulubieńców niekosmetycznych. Pierwszym moim ulubieńcem jest robot sprzątający. Nazwaliśmy go Staszek. Zamówiłam go na 11 listopada na AliExpress ze znaczną zniżką, bo poza tym, że był sam przeceniony, sam w sobie, to jeszcze znalazłam kod zniżkowy i zapłaciłam za niego 1500 zł, a jest to robot ze stacją dokującą. Takie same na polskich stronach, oczywiście też zamawiają z Chin, kosztują ponad 2000. Także uznałam to za dobry deal i muszę powiedzieć, że odkąd go mam, czyli od 15 listopada, bo tam była 3-dniowa wysyłka, to jestem w nim zakochana. Tak, Emil ma konkurencję, bo w przeciwieństwie do Emila Staszek sprząta. Nie no, Emil też sprząta. Jest tam też opcja mopowania, ale z niej nie korzystamy, po prostu ma odkurzać i robi to bardzo dobrze. Można go włączyć gdziekolwiek się jest, czy w pracy, czy w domu, gdziekolwiek. Jest mega też inteligentny, bo jak coś stoi mu na przeszkodzie, to stara się to ominąć, nie tam, że ciśnie się na chama, tylko po prostu stara się ominąć i mimo wszystko wjeżdża w każdy zakamarek, gdzie się tylko zmieści. Jak się zatnie, to też mówi o tym i też jest komunikat w aplikacji. I do tej pory jeszcze nie wymienialiśmy worka, mimo że go mamy już ile? Grudzień, styczeń, zaraz będą 3 miesiące, jak go mamy. I w dalszym ciągu jeszcze worek się nie zapełnił. Jest to mega wygodne, że sami nie musimy wyrzucać tych śmieci, tylko on sam podjeżdża do stacji dokującej i się opróżnia, więc musiałam się podzielić tym z Wami. To nie jest sponsorowane w żadnym stopniu, sama go kupiłam, chociaż wiem, że niektórzy dostają za darmo i trochę zazdro, natomiast sama kupiłam i doceniam. Kolejnym niekosmetycznym produktem, aczkolwiek już bardziej związanym z kosmetykami, jest lodówka na kosmetyki, którą zamówiłam na Lookfantastic. Pokazywałam Wam ją w tym filmie takim około Black Friday'owym. I mimo, że początkowo byłam sceptycznie nastawiona, bo uważam mimo wszystko to za gadżet, to jest to bardzo przyjemny w użytkowaniu gadżet. Wstawiam tam większość swoich kosmetyków i po prostu już to stało się taką rutyną, że wyjmuję poszczególne kosmetyki, one są chłodne, też ta konsystencja jest taka bardziej zbita, zwarta i też często jest to bardzo przyjemne, kiedy nakładamy coś chłodnego na twarz. I oczywiście można wstawiać kosmetyki do zwykłej lodówki.
To spełnia taką samą funkcję. Natomiast wiem po sobie, że gdybym miała trzymać te kosmetyki w lodówce zwykłej, w kuchni, to pewnie bym po nie rzadziej sięgała albo po prostu bym ich tam nie wstawiła, chcąc, żeby były pod ręką. Jest to naprawdę fajny gadżet, oczywiście nie jest potrzebny wszystkim i też można się bez niego obyć, ale jest to nadal bardzo fajny gadżet i mogę go uznać za swojego ulubieńca. Z ulubieńców niekosmetycznych, aczkolwiek jest to akcesorium pielęgnacyjne, mam tutaj wałki wieloigłowe, zarówno do twarzy, jak i do ciała, różnią się tylko wielkością. Więc tak naprawdę mając jeden bądź drugi, można go używać zarówno na twarz, jak i na ciało, bo zarówno i długość tych igiełek, i ich grubość, i szerokość tam rozstawu pomiędzy nimi i też to, z czego się składają, jest identyczna. Igiełki są z miedzi, cynku, srebra i niklu. Też jest opcja bez niklu, jeżeli ktoś ma uczulenie na nikiel. I dzięki ich grubości one nie przerywają ciągłości naskórka, więc tak rolując się, pobudzamy krążenie, też ujędrniamy automatycznie skórę. W dłuższej perspektywie też mają zmniejszać widoczność zmarszczek i po każdym takim zabiegu, tak to nazwijmy, buzia faktycznie jest mega ujędrniona. Jest wręcz taka, powiedziałabym, jakby trochę napuchnięta. Jest zawsze bardzo czerwona, ale to zaczerwienienie znika. Dzięki takiemu masażowi też składniki aktywne z naszych kosmetyków głębiej wnikają. I po 5-minutowym masażu też ten wałek świetnie rozluźnia mięśnie, łagodzi ból. Też tego typu zabiegi są wykorzystywane przez fizjoterapeutów, też są takie maty zmniejszające ból czy napięcie mięśni z takimi igiełkami, bo to wszystko działa na zasadzie akupresury. Jeżeli chodzi o ten wałek do ciała, można go używać codziennie, tak samo tutaj, ale ja stosuję raz w tygodniu, bo ciężko mi go gdzieś tam wpleść w te wszystkie różne składniki aktywne, a że zwiększa wchłanialność substancji aktywnych, no to też nie używam go w momencie, kiedy stosuję retinol czy kwasy, więc po prostu raz w tygodniu tak jakoś wypada. A jeżeli chodzi o ten do ciała, można go stosować codziennie przed użyciem balsamu bądź masła do ciała, czy jakiegoś żelu i też świetnie pobudza krążenie, ujędrnia i pomaga w walce z celulitem. W przypadku ciała nie jest to w żadnym stopniu bolesne, bo jednak skóra na ciele jest grubsza. Jeżeli chodzi o ten do twarzy, to jest to trochę bolesne, przynajmniej w moim przypadku, bo ja mam bardzo cienką skórę, delikatną, wrażliwą i ta skóra zawsze jest mocno zaczerwieniona, ale to zaczerwienienie szybko znika i zostaje takie ujędrnienie. Także bardzo lubię te wałki i szczerze Wam polecam, jeżeli zastanawialiście się nad jakimś masażerem, no to myślę, że ten będzie zdecydowanie bardziej skuteczny niż jakikolwiek inny jadeitowy czy nawet kamień gua sha, bo Te wymienione możecie zastąpić po prostu swoimi dłońmi, a raczej dłońmi nie wykonacie tak skutecznego masażu jak tymi wałkami. Jeszcze jedno akcesorium, doskonale Wam znane, natomiast muszę o nim wspomnieć, to jest gąbeczka Konjac z marki So Eco. Przetestowałam różne gąbeczki, zarówno droższe, jak i tańsze i jednak wróciłam do So Eco i uważam, że jest jedną z lepszych gąbeczek na rynku. Też nie jest droga, ją można dostać za 20 parę złotych na Lookfantastic, więc jak będziecie robić tam zakupy, to wrzućcie do koszyka jakikolwiek rodzaj tych gąbeczek właśnie z So Eco. One są mega mięciusie. Ta gąbeczka była rano moczona, a już mamy godzinę prawie 21 i w dalszym ciągu jest miękka. Ona nie zasycha na kamień, dzięki czemu bardzo szybko przywracamy jej ten miękki stan i też jest bardzo delikatna do okolicy oczu. Świetnie ściąga wszelkie formy olejowe, czy cokolwiek tam nakładamy na twarz, żele, pianki. Wszystko świetnie ściąga, przy tym jest właśnie bardzo delikatna. Oczywiście będę jeszcze testowała inne gąbeczki, chociażby tą z Lidla, bo już mam w swoich zapasach, czy po prostu z innych marek. Natomiast muszę zaznaczyć, że jak do tej pory, po tylu różnych testach, ta So Eco plasuje się w dalszym ciągu na podium. I nareszcie przechodzimy do kosmetyków. Najpierw pielęgnacyjnej i zacznę od włosów. Znalazłam sama i już tutaj nie radziłam się trycholog, tylko zaryzykowałam. W sumie słabe ryzyko, bo zapłaciłam 17 zł w promocji za ten produkt. Kupiłam szampon nawilżający z marki Only Bio. Sprawdziłam oczywiście skład i w składzie nie ma kokamidopropylbetainy, na której jestem uczulona. I też skład jest bardzo poprawny, bardzo. To jest naturalny produkt, mamy tutaj bardzo łagodne detergenty, do tego stopnia, że on się w sumie słabo pieni i to wiele osób mu zarzuca. Natomiast ja jestem przyzwyczajona do słabo pieniących się szamponów. Ja i tak wszystkie szampony rozcieńczam w osobnym pojemniku po innym szamponie. Także u mnie ta wydajność i tak nie jest taka tragiczna, chociaż mam go mniej więcej gdzieś tam w grudniu go kupiłam i już mam połowę tego szamponu. W sumie to jest nawet niezły wynik jak na słabą wydajność i przeważnie używam go powiedzmy na co dzień, czyli tak naprawdę wtedy, kiedy myję głowę, co drugi, trzeci dzień to go używam i wcale nie wpływa u mnie na przetłuszczanie się skóry głowy, a zauważyłam, że właśnie nie potęguje swędzenia skóry głowy, ta skóra głowy jest nawilżona, włosy również są na długości nawilżone, a przynajmniej nie są przesuszone, także powiedziałabym, że jak za tą cenę i to często występujące w promocji, to jest naprawdę bardzo dobry produkt. No i teraz pielęgnacja twarzy, zaczynając od dwuetapowego oczyszczania twarzy, najpierw coś na bazie oleju. I tutaj mam hydrofilowy olejek do oczyszczania twarzy z marki Mavavo. Już go Wam pokazywałam w rutynie pielęgnacyjnej. To jest naprawdę świetny, naturalny olejek, dosyć rzadki, który tak jedwabiście sunie po skórze. Można go nakładać na suchą twarz. Bezproblemowo zmywa zarówno makijaż, jak i ja też go w tym momencie używam do masażu twarzy. Na przykład rano, kiedy wstanę, nałożę filtr i piję kawę i dopiero potem przechodzę do pielęgnacji i chcę zrobić masaż twarzy, no i też w sumie zmyć ten filtr, który nałożyłam wcześniej, no to ten Olejek świetnie się w tym celu sprawdza, bo właśnie nie muszę używać wtedy jeszcze dodatkowego kroku, czyli jakiegoś innego olejku do masażu, tylko mam dwa w jednym. Mamy tutaj naturalny skład, parę dosłownie olejków, między innymi słonecznikowy, jojoba, z pestek śliwki, ze słodkich migdałów, rokitnikowy, który delikatnie, ale skutecznie oczyszcza skórę, też świetnie emulguje i zostawia buzię umytą i miękką. Bardzo dobrze emulguje, do tego stopnia, że tak naprawdę jakby nie odczuwam potrzeby już umycia jej czymś innym, oczywiście to robię, natomiast bardzo dobrze oczyszcza skórę, nie szczypie w oczy, bardzo dobrze rozprowadza się na skórze, nie radzi sobie z takimi naprawdę mocnymi, wodoodpornymi tuszami, ale każdy inny rodzaj makijażu świetnie domywa. Jest dosyć wydajny, bo tak naprawdę jedna pompeczka starczy na masaż twarzy, szyi i dekoltu, no i też tak samo do mycia tych obszarów. Naprawdę świetny olejek, jeżeli szukacie tego typu olejku, to szczerze Wam polecam. I kolejny produkt do oczyszczania twarzy, tylko tym razem jest to już drugi etap oczyszczania twarzy, a więc pianka. Jest to pianka z Nature Queen, którą też Wam pokazywałam w swojej rutynie pielęgnacyjnej. Bardzo tania, ale mega delikatna, przy tym skuteczna, wygładzająca pianka, która też ma właściwości uszczelniające ściany naczyń krwionośnych, takie pobudzające krążenie, odświeżające. Mam tutaj ekstrakt z ogórka, ale też i nawilżające, jak chociażby ekstrakt z kiełków pszenicy. Mamy też tytułową wąkratę azjatycką, która ma świetne właściwości regeneracyjne na skórę. Nie przelewa się przez palce, zostaje cały czas w tej formie kremowej, można na spokojnie umyć buzię i zawsze ta buzia jest mega miękka i wygładzona po użyciu. Także jeżeli macie cerę wrażliwą, suchą, skłonną do podrażnień, to szczerze Wam polecam. Jest to naprawdę bardzo dobra opcja za przystępną cenę. Kolejnego produktu nie używam aż tak długo, ale wiem, co ten produkt może zdziałać, bo zużyłam już jego inną wersję i ta inna wersja trafiła do ulubieńców roku. Oczywiście mowa tutaj o serum z ceramidami z basiclab. Teraz mam tu taką wersję z pompeczką i z wyższym stężeniem. Może nie tyle z wyższym stężeniem, co po prostu tutaj dodatkowo mamy kompleks peptydów 5%, co jest na ogromny plus, bo ja uwielbiam peptydy w pielęgnacji. Uważam, że one powinny się znaleźć w każdej naszej rutynie pielęgnacyjnej, bo peptydy są naszymi cichymi pomocnikami w prewencji przeciwzmarszczkowej i ich działania nie widzimy bezpośrednio gołym okiem, natomiast działają. I automatycznie po użyciu tego serum, a zaczęłam go używać jakieś 2 tygodnie temu, zauważyłam mega ukojenie skóry, nawilżenie, takie zregenerowanie i brakowało mi tego, bo moja cera miała troszeczkę gorszy czas po chorobie. Widziałam gdzieś tam, gdzieniegdzie nawet suche skórki, Zrobiłam sobie nawet przerwę od retinolu, tydzień i w momencie, kiedy użyłam tego serum, wszystko po prostu wróciło do normy. Używam codziennie, zarówno rano, tylko w mniejszej ilości, jak i wieczorem i po prostu aż chce się go dokładać, tak dorzucać jeszcze do swojej pielęgnacji. No uwielbiam, po prostu uwielbiam. Przetestowałam sporo produktów z marki basiclab i uważam, że seria z ceramidami, czy to właśnie ta Dermatology czy Cosmetology, to droższa, oraz serum z witaminą C 20%, to są najlepsze kosmetyki, jakie basiclab ma w swojej ofercie. Nie przetestowałam jeszcze tej serii z retinolem, z retinalem, to jeszcze wszystko przede mną, natomiast te dwa sera w moim odczuciu możecie kupić w ciemno, bez względu na Wasz rodzaj cery. I jeszcze jeden produkt pielęgnacyjny, który początkowo nie przypadł mi do gustu i dopiero w trakcie stosowania doceniłam jego właściwości, takie właśnie odżywcze, kojące, nawilżające. I jest to Bielenda Professional Supreme Lab intensywnie odżywczy krem na noc z ceramidami. Jak może pamiętacie, pokazywałam Wam go w haulu kosmetycznym chyba. Miałam taki zestaw dwóch, zarówno właśnie tego, jak i eliksiru, który też ma ceramidy, ale w składzie też ma niacynamid, ma taką lżejszą formułę i jest dedykowany również cerom mieszanym i tłustym. A to jest naprawdę taka gęściocha, taki bardzo odżywczy produkt. I myślę, że troszeczkę byłam do niego uprzedzona na początku, dlatego że byłam świeżo po zużyciu kremu od Skintra, tego takiego prebiotycznego i brakowało mi go po prostu i go porównywałam <laughs> do niego. Początkowo też miałam wrażenie, że on potęgował u mnie niedoskonałości, więc odstawiałam, wracałam i tak na zmianę, powiedzmy stosowałam co drugi, trzeci dzień i w pewnym momencie po prostu moja skóra się przyzwyczaiła do tego kremu i stosuję w tym momencie codziennie, nawet zdarza mi się go użyć rano, czyli 2 razy dziennie i uważam, że jest świetny. <laughs> Jest tak kojący, też nie zostawia jakiegoś takiego glow, nie wyglądacie jak kula dyskotekowa, tylko właśnie zostawia taką jakby satynową poświatę i automatycznie macie poczucie, że nałożyliście na twarz coś mega odżywczego. Cudo, cudo. Uwielbiam ceramidy ogólnie w pielęgnacji i uważam, że dobry krem na noc powinien zawierać ceramidy i tutaj mamy dosyć konkretnie skondensowany w składniki aktywne produkt, którego konsystencja na to wskazuje. Ja już jestem na wykończeniu, tutaj dosłownie myślę, że zostało mi na tydzień używania tego produktu i będę tęskniła i bardzo możliwe, że zacznę z kolei ten eliksir właśnie z tej serii z ceramidami, bo jest to naprawdę świetny produkt. I to wszystko z pielęgnacji, teraz przejdziemy do makijażu i zaczniemy od produktu, którego byście się po mnie nie spodziewali. I ja sama też jestem w ciężkim szoku, że ten produkt tak mi się spodobał, a otworzyłam go dzięki Wam, bo pisaliście mi w komentarzu, żebym go przetestowała, dlatego że w Waszym odczuciu jest świetny. Jest to baza pod makijaż z marki Rodial, taka wygładzająca, rozświetlająca i pielęgnująca baza. I nie wierzyłam w to, że jakakolwiek baza pod makijaż może mi się sprawdzić, bo nie uważam, że bazy pod makijaż są potrzebne.
Dobra pielęgnacja jest wystarczająca do tego, żeby makijaż wyglądał dobrze, <laughs> natomiast to akurat ten produkt zaburzył mi troszeczkę to postrzeganie baz pod makijaż, bo dzięki tej bazie faktycznie moja buzia wygląda znacznie lepiej. Jest mega wygładzona, to ma być efekt soft focus i też jest taka bardziej rozświetlona i mam ją dzisiaj na sobie i po prostu uważam za każdym razem, jak jej użyję, że moja buzia wygląda o niebo lepiej. Jeżeli chodzi o przedłużanie trwałości makijażu, tutaj akurat myślę, że to nie ma aż tak dużego znaczenia, natomiast z racji na takie właściwości pielęgnacyjne, bo mam wrażenie, że nakładam jakby serum pielęgnacyjne na twarz i też takie wygładzające, to jest po prostu life changing, serio. I jestem w ciężkim szoku, że baza pod makijaż mogła do tego stopnia mi się spodobać, że aż pokazuję ją w ulubieńcach. I kolejny produkt z kategorii podkładów, tak to nazwijmy. Jest to produkt, który już jakiś czas temu Wam pokazywałam i też zapomniałam o jego istnieniu, bo zakochałam się w działaniu Elizabeth Arden. Natomiast przyszedł czas i kolej na ten produkt, to jest Bare Minerals Complexion Rescue. Dostałam próbkę tego produktu w Douglasie i to, jak wyglądał na mojej skórze, naturalnie, po prostu jak druga skóra, ale przy tym ją upiększał, wygładzał, tak ładnie, delikatnie rozświetlał, ale tak satynowo i do tego jeszcze nawilżał, to stwierdziłam, że warto jest kupić pełnowymiarowy produkt i kupiłam go na Lookfantastic na Black Friday bodajże, ze sporą zniżką. On chyba w dalszym ciągu jest przeceniony. Też jest dosyć spora gama kolorystyczna. Ja wybrałam sobie o pół tonu jaśniejszy niż został mi dobrany w Douglasie. Ten kolor, który mam, Opal 01, uważam, że jest dobry. Mógłby być jeszcze minimalnie jaśniejszy, ewentualnie też może bardziej neutralny kolorystycznie, ale w dalszym ciągu jest bardzo dobry i też go używam od paru ostatnich filmów, więc to, co mam na twarzy, to jest połączenie właśnie tego produktu z korektorem, chociażby, wiecie, w takich strategicznych miejscach. Jeszcze mamy tutaj SPF 30, PA z 3 plusikami, chociaż to nigdy nie jest moja jedyna ochrona przeciwsłoneczna, zawsze mam filtr pod spodem, a w produktach kolorowych to jest po prostu taki dodatkowy atut i dodatkowe wsparcie ochrony przeciwsłonecznej. To ma formę takiego jakby lekkiego musu, właśnie takiego żelu, kremu w jednym. Bardzo lekki, delikatny, po prostu rozprowadzamy jakby chmurkę na skórze. Ja zawsze rozprowadzam palcami i na sam koniec tylko tak delikatnie doklepuję gąbeczką. Przepięknie ta buzia wygląda, naprawdę. Muszę Wam kiedyś pokazać na jakimś filmiku makijażowym, jak to pięknie wygląda na skórze i nie żałuję zakupu. I w tym momencie tak naprawdę używam go codziennie. Myślę, że w okresie letnim to będzie mój must have. Kolejnego ulubieńca widzieliście już u mnie dawno temu i w dalszym ciągu po niego sięgam codziennie, więc stwierdziłam, że warto o nim przypomnieć, bo jest to korektor z marki Too Faced Born This Way, seria. Bardzo duży korektor, 15 ml, ze świetnym kryciem. Ja właśnie tym korektorem zwiększam krycie Jeżeli używam po całości czy kremu BB, czy właśnie tego podkładu z Elizabeth Arden, a jeszcze widzę, że coś mi tam prześwituje i potrzebuję krycia, to jest właśnie korektor, po który sięgam i który daje punktowo gdzieś tam pod okiem delikatnie jedną kropeczkę i ona w zupełności wystarcza na pokrycie całego obszaru pod okiem, czy też na powiekę. I to jest korektor, który nie wchodzi mi w załamania, nie wysusza tej okolicy pod okiem, a ma naprawdę bardzo dobre krycie. Do tego jeszcze pojemność 15 ml za tą cenę. Uważam, że jest jeszcze do przełknięcia, zwłaszcza że jest to mega wydajny produkt. Ja już go mam za długo. <laughs> Myślę, że wypadałoby już może kupić nowy egzemplarz, natomiast działa, nic się nie dzieje. Ja mam kolor Cloud, czyli jeden z jaśniejszych. Jest jeszcze chyba Snow i on jest może minimalnie za jasny i często mieszam go z drugim kolorem, Marshmallow, który mam. Natomiast dzisiaj na przykład użyłam go bez mieszania i myślę, że nie wygląda to aż tak tragicznie. Więc jeżeli szukacie korektora, który nie wysuszy, a ma bardzo dobre krycie, to tutaj mogę Wam go polecić. Kolejnym ulubieńcem, który wyjęłam może nie tyle z kalendarza, co z Beauty Chest z Lookfantastic, to jest puder z Hourglass. Myślę, że go też nie trzeba Wam przedstawiać, bo większość osób jest w nim zakochana i też używa go pod oczy. Zdarzyło mi się go użyć pod oczy, ale mimo wszystko wolę te pudry pod oczy, których używam, które nie mają żadnego blasku ani satynowego wykończenia, tylko są matowe. Tak zauważyłam, że po prostu ta okolica pod okiem u mnie lepiej wygląda, podobnie ze strefą T. Natomiast on daje takie piękne, satynowe wykończenie, bezdrobinowe praktycznie. Może jak tam mocno się przyjrzeć po roztarciu, to gdzieś tam takie mini, mini drobinki się znajdą. Daje, tak jak zresztą się nazywa, veil, taką woalkę. Taką woalkę, która daje delikatne odbijanie światła takiej zdrowej, lekkiej skóry. Nie wiem, czy to ma sens, natomiast jest to naprawdę mega lekki produkt. On jest transparentny, ale dzięki temu, że tak jakby nie jest biały, tylko ma delikatnie żółte zabarwienie, to też sprawia, że nie daje efektu flashbacku, nie bieli tej skóry, tylko faktycznie jest transparentny, się dopasowuje do naszego kolorytu cery. Cieszę się bardzo, że miałam okazję przetestować ten produkt dzięki Beauty Chest, bo pewnie sama bym się na niego nie zdecydowała. Czaiłam się strasznie, natomiast nigdy nie byłam tak mocno zdeterminowana, żeby kupić pełnowymiarowy produkt. A ten, który mam, ile my tutaj mamy? Raptem 2 gramy, w zupełności mi wystarczy. Ja używam go na całość twarzy, pomijając strefę T i okolice oczu. I tam świetnie wygląda, dzisiaj też mam go na twarzy i w tym momencie sięgam po niego codziennie. I ostatnim ulubieńcem jest, uwaga, pomadka. Też kategoria, której może się po mnie nie spodziewaliście. Natomiast to jest pomadka z MAC-a, która była w pudełku walentynkowym Lookfantastic.
W kolorze Mer, taki przepiękny, zgaszony róż. Zakochałam się w tym produkcie, naprawdę. Tak jak nie jestem fanką pomadek, tak uwielbiam ten produkt. Przede wszystkim za kolor. Do tego jeszcze dochodzi jej trwałość, bo nagrywałam 6 godzin, nic nie poprawiałam, a pomadka była bez szwanku, też nie wysuszyła mi ust i też w międzyczasie jadłam i mimo wszystko bez poprawek pomadka była w stanie nienaruszonym. Także już teraz rozumiem zachwyty nad pomadkami MAC'a, bo sama zaczęłam się nimi zachwycać. Także cudo, naprawdę. Sama pomadka kosztuje około 9 dych, nie wiem, czy to już z kodem zniżkowym, czy nie, chociażby na Lookfantastic, a w pudełku walentynkowym była po prostu. Cieszę się bardzo, że ją mam i kusi mnie, żeby dokupić sobie jakieś inne kolory. Myślę, że na tym poprzestaniemy. Mam nadzieję, że filmik był pomocny, że miło spędziliście czas, że w międzyczasie zostawiliście kciuka w górę, że subskrybujecie mój kanał i już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!